This is how to be a heartbreaker. Boys, they like a little danger. We'll get 'em falling for a stranger. A
Yo, siemaneczko, z tej strony GameronTiVi, a to jest mój pierwszy poradnik odnośnie nagrywania wideo. Tak, i dzisiaj pokażę wam program Fraps. I tak, pokażę wam, jak go ustawić i internet mi się odłączył, nie wiem czemu. I pokażę wam, jak, jak go używać. Więc wchodzimy w Fraps. Fraps jest, płat, jest to płatny program, który kosztuje czterdzieści dolarów. Jest to niewiele, więc możecie sobie kupić. Jutro będzie bezpła-, jutro chyba nagram poradnik bez bezpłatnego mm, programu Misji, Misji Afterburner, a to jest na razie Fraps. W zakładce General zaznaczamy jedną opcję Fraps Window E, E, Always on Top. Nie jestem dobry z angielskiego, od razu mówię, więc może być coś lepsze przeczytane, przepraszam. I tak, tu wy-, wybieramy w zakładce F P S, F P S, wybieramy sobie, gdzie, ma się zapi-, gdzie mają zapisywać się nasze filmiki. Klikając tu. Aha, no dobrze, kliknę, mam lagi małe. Anuluj. I one się będą zapisywać tutaj, widzicie? Nie wiem, czy to widzicie, ale dobra. Ale dobra, i tu się zapisują moje filmiki. Oj, tu się zapisują moje filmiki. Ten chyba aktualnie nagrywa, więc... Więc tak, tak. Tu sobie wybieramy przycisk, jaki chcecie, nie wiem, do czego to służy, ja go nawet nie uży-, nie używam. A, do zmiany koloru napisu. Tutaj F dwanaście i tu w zakładce, no, Banhmar Settings wybieracie sobie F P S. Jeżeli macie wersję beta, musicie sobie tu wpisać jak najwięcej się da, tam piszcie, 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 czekajcie. Ja to zmarzę, chyba się jeszcze będzie dało. A nie, nie. Znowu się odłączył, no. Mm. Dobra, tutaj musicie jak coś, i tu musicie zaznaczyć Only Update, Overlay, N C Sound. I tu w którym roku ma się pokazywać y, wasze F P S. Ja sobie zaznaczę na dole. Przejdziemy do zakładki Movies. Tak, tu wybieramy sobie, oj, tu wybieramy sobie, gdzie mają się nasze chyba screen, nie, filmiki mają się zapisywać. No ja tak samo wybrałem tutaj, oj, gdzie to jest tutaj. I tak, tu zaznaczycie sobie w, y, trzydzieści F P S-ów, jeżeli ktoś ma lepszy komputer, zaznacza sobie pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt, zależy jak to się nagrywa, trzydzieści ma tutaj full, fa-, y, full size, będzie to najlepsza jakość, jaka może być. Jeżeli nie macie programu Audacity, radziłbym się go zaopatrzyć, yy, ponieważ yy, tutaj będziecie nagrywać dźwięk, to yy, będą bardzo wielkie szumy Jak zauważyliście, na niektórych filmikach ja nagrywam, jak widzicie, tym yy, Camtasią. Yy, dźwięk wcześniej nagrywałem, ale teraz nagrywam yy, Audacity. <coughs> Więc yy, jest lepsza jakość, bo można odszumić. Yy, tak, jeżeli nie macie, to możecie to wybrać. Jeżeli, jeżeli nie macie programu Audacity, jeżeli macie, to odznaczycie. I tutaj te dwie, dwie pierwszą i ostatnią zaznaczycie tikiem. I przejdziemy do zakładki screenshot. Tak, tu wybieracie sobie, gdzie mają się zapisywać wasze, no, wasze screenshoty. Klikając tutaj, wybieracie sobie, gdzie mają się, znaczy tutaj Hangout. Wybieracie sobie, gdzie mają się zapisywać. Ja nie będę już zmieniał. I tu wybieracie sobie przycisk, którym nagryw- zaczynacie nagrywanie. I y, image format, image format, wybierzcie sobie B M P. Y, nie polecam J P G i P N G i T G A, ponieważ to, jest to gorsza jakość niż y, y, B M P. Tak, y, tutaj zaznaczacie obydwie te y, te dwie, dwie zakładki i nie zmieniajcie tutaj nic, ponieważ niech będzie tak. No i teraz wam, właśnie wam pokażę, jak to chodzi. Czekajcie, czekajcie. Mi się tu już nie pojawiło, nie wiem czemu. Ale tu jesteście na przykład w Minecrafcie, wybrałem sobie ten świat. Yy, czekajcie, yy, na przykład tutaj sobie i żeby zacząć nagrywanie, włączycie najpierw Audacity, ja to nie będę pokazywał. I czekacie kilka sekund, i żeby nagrać szum, żeby potem odszumić. I F dziewięć i nagrywacie, więc to na razie w tym odcinku było tyle, to na razie w tym odcinku tyle było. Mam nadzieję, że pomogłem i pamiętajcie, zostawiajcie lajki, to mnie motywuje do dalszego nagrywania. Mam nadzieję, że teraz dobijecie do dwudziestu lajków. Mam nadzieję, choć i tak tego nie będzie. I dziękuję wam, że jest was już siedemdziesiąt dwie osoby, ponieważ zdobyłem partnera od AdSense'a. Tak więc na razie to jest początkujący, słabszy taki, no nie wiem jak powiedzieć, partner. To więc na, to na razie tyle, więc cześć, na razie.